Każda z nas chce czuć się wyjątkowo, zwłaszcza tego jednego najważniejszego dnia. Nie musisz iść na kompromisy. Masz wszystko, by wyglądać tak, jak zawsze marzyłaś. Włosy Cameron Hair to nie tylko objętość i długość, to Twój sekret do spektakularnego efektu w kilka minut. Miękkie, wygodne, idealnie dopasowane. Po prostu Twoje. Bo kiedy czujesz się piękna, widać to w każdym geście, spojrzeniu i kroku. Cameron Hair. Spraw, by ten dzień był tak piękny jak Ty.